Siemanko, zobaczcie. Mamy pierwszą rybę tej zasiadki. Niestety nie chcę się wam pokazać. Amurek czternaście kilo. Dosłownie dwie godzinki po wywózce. Tutaj blisko brzegu. Chyba nie będziemy nawet próbować go jeszcze podnosić, bo to już czwarta próba. Nie ma opcji. Nie. Wypuszczamy go i tyle. Ale menda waleczna.
Siemanko, słuchajcie, jesteśmy znowu na łowisku Krążno. Tym razem stanowisko dwa i stanowisko trzy. Razem z kolegą Bogdanem mamy już trzynaście rybek. Nagrywamy dopiero po drugiej dobie, zaczęła się właśnie trzecia doba, nasza ostatnia. E, nagrywam ten wstęp dopiero dlatego, że no, cały czas wiał wiatr, nie szło tego normalnie nagrać. E, I tyle. Przyjechaliśmy tutaj w ogóle z taktyką, żeby postawić cztery zestawy za wyspą. Tak też zrobiliśmy, a wszystkie brania zaczęły się gdzieś tutaj po brzegach. Także totalna zmiana taktyki. Zaczęliśmy teraz łowić po brzegach. No i fajne rybki nam wchodzą. Mamy trzynastki, mamy jednego większego rodzynka, za chwilę zobaczycie. No jest naprawdę fajnie. Przypony, wszystko zobaczycie za chwilę na przebitkach. Prostota, pojedyncza kulka. Jeżeli chodzi o zanętę, tak samo bardzo prosto. Jeden zestaw jest na same kulki, dwa zestawy są wymieszane jeszcze z peletem i z ziarnami. No i działa. I działa to na razie, skutkuje. Zaczynamy ostatnią dobę, mam nadzieję, że uda się nam jeszcze coś tutaj nagrać dla Was. No i mam nadzieję, że będzie pięknie. Hej. Siemanko, słuchajcie, mamy godzinę osiemnastą. Przez cały dzień nic do Was nie, nie nagrywałem, nie mówiłem, bo wiał tak wiatr, że po prostu i tak mój mikrofon by tego nie uciągnął. Mamy piękną rybę. osiemnaście sześćset. <laughs> dwadzieścia minut po zmianie miejsca udało się namierzyć rybki. Żerowały blisko brzegu, bardzo blisko brzegu. Także mamy rybkę naprawdę ładną. No jest pięknie. <laughs> Co, wypuszczamy.
Siemanko. <clears throat> Słuchajcie, jak widzicie, mamy wczesny poranek. Dzisiejsza nocka trochę cieplejsza. Nie ma takiej mgły. No i mamy małego bączusia. <laughs> Ale fajnie. Wziął z wędki, która pracowała od samego początku i potem przestała brać. Także zaczęły się te rybki tam kręcić. A tutaj za chwilę pokażę wam fajną rybkę. trzynaście kilogramów golec. Wziął w nocy jeszcze, jak było ciemno teraz. Z dwie trzy godzinki temu. Ale naprawdę ładny, takie już jesienne kolorki ma. Walczymy dalej, zobaczymy, co się będzie działo. Słuchajcie, jest rybka, o której wam mówiłem. Wyciągnęliśmy go w końcu z wody. Piękny, trzynaście kilogramów. Fajnie powalczył. Przed chwilą niestety fajny, dużo większy się spiął, nie? Nie udało się wyholować. No mówi się trudno. Powalczymy zaraz dalej. Ale piękny, jesienny, ciemny. Troszkę w złoto wpada. Coś pięknego. Słuchajcie, została nam ostatnia godzinka, już się pakujemy. I strzelił jeszcze na koniec jedenasty. Taki bączek, ale to zawsze rybka. Także jest pięknie. Na sam odjazd.
Jesteśmy na Miłoszewie, jestem po pierwszej dobie. Jest ogień, jest naprawdę ogień. Działo się sporo, mamy piękne rybki połowione. Za chwilę je zobaczycie. No a teraz startuję z kolejnymi wywózkami i mam nadzieję, że jeszcze nam szczęście dopisze. Chodźcie, zobaczcie sami. piętnaście kulek na zestawie. I nic nam więcej nie potrzeba. piętnaście kuleczek małych i dziękuję. Lecimy z tym. Słuchajcie, jesteśmy po pierwszej nocce. Jest kuźwa petarda. Jest taka petarda, że sam w to nie wierzę. Mamy dwie rybki. Zacznę, uwaga, od tej mniejszej. dwadzieścia sześćset. <laughs> To jest niepojęte, co tu się dzisiaj w nocy wydarzyło. No już. Ale on kolory ma zarąbiste. Trochę nam wypoczął.
Ale ciemny jest, ale nie.
Zobaczcie.
Ale kurwa czarny, co?
Daj. O, zobaczcie tego prosiaczka. No coś pięknego. Zawsze miałem tak słabiutką jesień, a tu takie pielsk- piękne rybsko. <laughs> Coś pięknego. Wypuszczamy go zaraz i pokażemy wam tą drugą. I teraz mamy tą drugą rybkę. Równiusieńkie dwadzieścia cztery kilo. Coś pięknego. Nie spodziewałem się, że Miłoszewo aż tak mi to wynagrodzi. No już malutki, jeszcze chwila i cię puszczę.
No już. Zobaczcie sami. Piękna, tłusta mamuśka. <laughs> Dobra. Wypuszczamy go, nie będziemy go męczyć. Niech płynie. Chodź. Zobaczcie jeszcze raz. Coś pięknego. Piękny stary wojownik.